No cześć. Słuchajcie, z moich gier na kurniku wysuwam taką, wysnuwam, przepraszam, taką refleksję. Część z Was zapewne grywa wiele gier na kurniku i czasami chyba zatraca różnicę między jedną grą a drugą. Tu konkretnie chodzi mi o to, że brydż jest grą drużynową. Tu gra się z partnerem. Oczywiście są czasami takie sytuacje, one nie są takie rzadkie, że otrzymujemy kartę tak dobrą, że ona nam pozwala na samodzielną grę. Ale to są rzadkie wypadki. Po drugie, jeżeli dobrze dogadujemy się z partnerem, to może się okazać, że ta nasza dobra karta będzie jeszcze lepsza i ugramy wyżej. Tutaj dam wam taki konkretny przykład gry, którą zagrałem niedawno. Jeden z naszych oposów, z naszych przeciwników, doszedł do wniosku, że ma dobrą kartę, bo ma ileś kart atutowych na ręce. Pamiętajcie, atuty w grze atutowej to jest bardzo ważny argument. Ale ten argument nie może wam przesłaniać tego, że aby ugrać jakąś wylicytowaną grę, musicie zdobyć określoną ilość lew. I samo posiadanie atutów rzadko to gwarantuje. Przykładowo, no jeżeli mamy na ręce siedem atutów, nawet tych najwyższych, no to jest gwarancja dopiero siedmiu lew. Prawda? I to też nie do końca gwarancja, bo zależy od układu. Wystarczy, żeby w jakiejś sytuacji wasz przeciwnik nie miał do koloru i pobije na przykład jeszcze przykładowo wasze atu, które już położyliście niskie, myśląc, że ono będzie biorące i już macie nie siedem, a tylko sześć lew. Dlatego jest to takie bardzo ważne. Trzeba mieć naprawdę mm, pełne uzasadnienie forsowania gry samodzielnie. No, popatrzmy tu na tym konkretnym przykładzie. Mój układ kart widzicie. Mam pięć kierów, cztery kara. W sumie punktów mam tylko osiem, jedenaście. Można to naciągnąć, że dwanaście, chociaż powiem Wam, ja dalej będę utrzymywał, różne są na ten temat zdania, natomiast ja będę dalej utrzymywał, że przy liczeniu punktów do otwarcia w grze towarzyskiej, niesportowej, trzeci walet się nie liczy. Liczy się jako zero. Przy bilansie tak, przy liczeniu punktów do otwarcia nie. Ale czasami są sytuacje, w których warto jest naciągnąć. Jak w tej konkretnej sytuacji, jak na razie widzicie, mam jedenaście punktów, ale nie ja się odzywam, więc poczekajmy na odzywkę naszych yy, przeciwników. No więc pas, mój partner pas, dochodzi do kolejnego oposa i ten mówi jeden tref. Przypominam, jeden tref to nie jest zgłoszenie koloru. Jeden tref to jest tref wywoławczy, tak zwany wieloznaczny. Może oznaczać, że masz punktów dwanaście, ale możesz mieć również osiemnaście, nawet czasami dziewiętnaście. I tu co ciekawe, co często zdarza się na kurniku. Ludzie otwierają jeden tref, mając piątkę. Ja twierdzę, że jest to błąd. My musimy wiedzieć, czy nasz klient, nasz partner, przepraszam bardzo, nie nasz klient, nasz partner ma piątkę. Ponieważ zawsze najważniejszą rzeczą jest uzgodnienie kolorów, które chcemy grać. Niektórzy zgłaszają starszą czwórkę. Ja na pierwszej ręce uważam, że jest to błąd. Na pierwszej ręce, jeżeli nie mam piątki, to mówię trefla wywoławczego, bo po to on został stworzony. Jeżeli mam piątkę, pokazuję piątkę. No więc tutaj nasz przeciwnik powiedział jeden tref. Teraz dojdzie do mnie i ja, posłuchajcie, no mam jedenaście punktów. Gdyby naciągnąć, mam dwanaście punktów. Czyli teoretycznie no mam tą odzywkę. Ale ona jest niepełna. Dlatego ja po zastanowieniu się powiedziałem w tej konkretnej sytuacji po prostu pas. Czekając, co powie yy, potem nasz przeciwnik. On musi coś powiedzieć, bo po jednym treflu wywoławczym nie wolno mu spasować. I on powiedział negat. Słuchajcie, jedno karo to jest negat. To też nie jest zgłoszenie koloru. To jest tak, jakby powiedzieć partnerowi, słuchaj, nie mam punktów. I to jedno karo w tym momencie mówimy, nawet gdybyśmy mieli siedem kart w kolorze, w jakimś tam kolorze, bo my musimy mu pokazać siłę. Przede wszystkim siłę. Ta pierwsza odzywka jest po to, aby pokazać siłę, żeby nasz partner wiedział, co może. Przecież gdyby mamy na przykład sześć przykładowo pików, to zdążymy je pokazać. Bo jak dojdzie do niego, to on nie może spasować na jeden karo, bo wie, że to nie jest kolor. Wie, że to jest tylko siła punktów. Więc on musi coś powiedzieć. I w ten czas pokażemy mu kolor. I on z kolei będzie wiedział, aha, mój partner nie ma więcej jak sześć punktów, ale ma jakiś roboczy kolor. I to otwierający podejmie w ten czas decyzję, co dalej. No więc poczekajmy, co będzie w naszym kraju dalej. Mój partner się zastanawia dobrą chwilę. Ja mam taką już nawet nadzieję, że pewno coś powie, skoro tak długo się zastanawia, ale on się długo zastanawiał po to, aby powiedzieć pas. I widzicie, oposy. Partner powiedział mu, nie mam punktów. On w tym momencie powiedział jedno bez atu. Ja taką odzywkę rozumuję w jeden prosty sposób. Partnerze, no niestety nie mam koloru roboczego, mam zatrzymania w każdym kolorze, dlatego spróbuję zagrać proste bez atu, bo ty nie masz punktu. Co ja rozumiem jako zatrzymanie w każdym kolorze? Czyli mam albo asa, albo drugiego króla, albo trzecią damę, albo czwartego waleta. Bo tylko te karty w takim układzie są zatrzymaniem. Król singlowy nie jest zatrzymaniem. Najczęściej bierze, ale to nie jest zatrzymanie. Więc on mu odpowiedział jedno bez atu, ja to rozumiem jedno. Nie mam piątki, bo bym ją pokazał.
Albo mam piątkę, ale już nie chcę podwyższać gry, ponieważ nie widzę sensu grać wyżej. Zagram proste bez atu, to jest czterdzieści punktów, czyli nie tak mało. No ale słuchajcie, teraz dochodzi do mnie. Ja, jak wam powtarzałem, mam te naciągane dwanaście punktów. I co mam zrobić? Mój partner spasował. Nie wiem, ile ma tych punktów, może mieć siedem, może mieć osiem, może mieć dziewięć. Samodzielnej odzywki nie ma. Spasować? No to ten będzie robił proste bez atu, które prawdopodobnie zrobi. I w tym właśnie momencie ja naciągam te swoje punkty, dochodzę do wniosku, że walet jest liczący się. Mam jeszcze singla, który też yy, jest jakąś siłą, no bo jak raz ktoś wyjdzie w trefla, to ja oddam, drugi raz, jeżeli by wyszedł przy grze atutowej, no to mogę pobić. I w tym momencie dochodzę do sytuacji, że jednak powiem jeden kier. Mówię, yy, przepraszam, dwa kiery, no bo to już jest po bez atu. No i mówię dwa kiery i czekamy, co będzie dalej. Przeciwnik powiedział pas, mój partner powiedział pas i opos, który rozpoczął, i opos, który rozpoczął, zaskakuje mnie. Zaskakuje bo mnie, bo w tym momencie mówi trzy trefle. Jeżeli on mówi w tym momencie trzy trefle, to on nie może mieć czterech trefli, bo byłoby to niepoważne. Jak wychodzić w, w górę gry z czterema treflami, jeżeli ma pięć trefli, to po co mówił tamto bez atu? To powinien być jedno karo, dwa trefle. I ja w ten czas mówię dwa kiery. A on powiedział bez atu. Dla mnie jest to trochę bezsensowne. Nie wiem jak dla was. Czekam na wasze opinie. Yy, właśnie, to jest to, jest to, co wam te, już kilka razy zresztą mówiłem. Słuchajcie, ja nie, jeszcze, nie jestem mistrzem brydżowym. Popełniam multum błędów. Jestem pasjonatem tej gry, ale nie jestem mistrzem. Jeżeli uważacie, że gdzieś się mylę, to ja chętnie przyjmę wasze sugestie. Nie tylko ja, bo przecież kanał ogląda wiele osób, które się uczy brydża. I każda wasza sugestia będzie w tym względzie świetna. Ja dochodzę do wniosku, że Opos mimo wszystko popełnił błąd. I teraz właśnie Ja czuję, że on popełnił błąd. Czuję, że robi właśnie to, o czym mówiłem na początku. Że próbuje grać jakby bez partnera. Przecież nie gra w kierki, gra w brydża. On jakby nie przyjmuje w ogóle tego, że jego partner musi być cienki jak wypłata robotnika, bo za każdym razem mu pasuje. No, pierwszy raz mówi mu nega, drugi raz mówi mu pas. A on dalej tą grę forsuje. Zgłasza trefle, bo pewnie ma tych trefli pięć albo sześć i uważa, że te trefle załatwią mu sprawę. Ja czuję, że on wpadnie. Natomiast zastanawiam się, czy dać kontrę. Ale nie daję. I wiesz dlaczego? Bo on gra tylko trzy trefle. Jeżeli ja mu dam kontrę i on jakimś cudem to zrobi, to ja mu zbuduję partię. Bo trzy trefle z kontrą to jest partia lub tam Robert. Jeżeli ja mu nie dam kontry, a on to zrobi, to jemu to nic nie robi. Dlatego w takiej sytuacji, kiedy kontra mogłaby spowodować zrobienie partii, ja jestem przeciwnikiem dawania kontry, chyba że jasno z karty twojej wynika, że masz tę jedną kładącą. W moim przypadku, patrzcie się, mam asa kier, króla kier, asa karo. To są trzy lewy. A on może oddać cztery. Uważam, że nie wolno w takiej sytuacji powiedzieć kontra i nie mówię. Czyli jak mówię, mówię pas, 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 trzy kolejne pasy i jest rozgrywka. I teraz jest właśnie. Patrzę w te swoje karty i zastanawiam się, w co wyjść. Jestem ciekawy, co wy byście zrobili. Ja dochodzę do wniosku, że uderzę najpierw asa kiera i zobaczę, co się właśnie będzie działo. I to, jak widzicie, zrobiłem. Wyłożyli stolik. Widzę teraz, że przeciwnik ma na stole cztery kiery. Ja mam na ręce pięć, to jest dziewięć kierów, czyli gdzieś są cztery. No i teraz trzeba założyć, czy jest dwa na dwa, czyli dwa ma mój partner i dwa ma przeciwnik, czy może jest jakiś inny układ. Ale mówię, zobaczymy, co dołożą. No więc ze stołu przeciwnik kładzie blotkę, mój kładzie blotkę i tam spada walet. Uderzam w tym układzie jeszcze raz.
No, było równomiernie rozłożone. I teraz mam pytanie. Uderzyć trzeci raz. Wiem, że nie ma już kierów ani partner, ani ja. No łatwo było policzyć w tym wypadku. Ani, znaczy, że nie ma kierów ani mój partner, ani przeciwnik, bo to łatwo policzyć. Tylko co mi to da? Jeżeli uderzę blotką, no to on da siódemkę, mój partner da na przykład atut, to on go przebije tym atutem, bo jest pod nim. Jeżeli mój partner zrzuci się, to on weźmie na siódemkę. Jeżeli z kolei ja dam dziesiątkę, to on da ze stołu blotkę. Mój partner przykładowo puści, to on przebija atutem, ale wyrobię mu siódemkę. Zupełnie bezsensownie. Więc decyduję się, że nie będę uderzał już w kiera. Nie będę uderzał w trefla, pomimo że mnie korci, bo boję się, że jeżeli już uderzę tego trefla, widząc jakie tu są słabe te trefle, że mogę przypadkowo damę albo króla wyciągnąć mojemu partnerowi. Mogę zrobić impas, który przyniesie pożytek przeciwnikowi. Więc postanawiam, że uderzę w karo. Tylko teraz co? W asa. Tu jest król na stole. Więc postanawiam, że uderzę w karo, ale blotką. Mając nadzieję, że może partner ma damę, a ten spanikuje i nie uderzy królem. Uderzył dziewiątką, ale niestety moje rachuby się nie powiodły, bo damę ma przeciwnik i wziął na blotkę. Ale to nie jest tragedia, bo ja ciągle mam na niego haka w postaci asa. No tu zrzucam trefla. On oczywiście rozgrywa trefle. Tutaj oczywiście zrzucę karo, ponieważ yy, wezmę tylko na asa karo, więc nie ma po-, potrzeby trzymania tych yy, kara, a te inne mogą mi się jeszcze przydać. O, widzicie, tutaj daję bloteczkę. Ten uderza damą, mój partner bije asem. Nie wolno na drugiej ręce bić, chyba że jest to jakieś konkretne uzasadnienie. O, ten daje króla, ja daję szóstkę, ja cię. W ten sposób walet mi się najprawdopodobniej wyrobi. Poczekajmy dalej.
O, teraz już biję asem, żeby przypadkiem gdzieś mi się tam, jak to mówią, nie ugotował ten as i od razu odwracam w pika, który mi się prawie na pewno wyrobił. I wyrobił się. I teraz poczekajcie, bo teraz zaczyna być problem. W co uderzyć? W kiera. Ale w jakiego? W małego. No to on pobije na ręce. Mój partner już pewno nie ma atutów, nie ma czym pobić, ale pobije atutem, no to będzie pod nim. Ten go może przebić. Więc bez sensu. To znowu tak jakby impasował własnemu partnerowi atuty. Więc postanawiam uderzyć jednak mimo wszystko w karo. On wprawdzie tu pobije, ale mam jakby dwie szanse. Pierwsza szansa, że mój partner nie ma kara, przebije na przykład atutem, albo mam jeszcze szansę tego typu, że będzie potem musiał wyjść ze stołu, więc będzie musiał tak, albo atutem to coś ściągnie atuty, albo wyjdzie w kiera, to zmarnuje atuta na ręce, bo ja mam na kiera haka. I uderzam w tym momencie w karo. On bije królem, mój miał, ale się zbiegły, widzicie? Król i dama się zbiegły, on już wziął tylko jedną lewę. O, okazuje się, mój partner miał asa y, treflowego, czego w rachubach nie przyjąłem. No i teraz ten już prawdopodobnie, no tak, no już ma wszystko w swojej ręce. Także jak widzicie, słuchajcie, bridge to jest gra drużynowa. Nie liczcie na to, że posiadanie siedmiu czy sześciu atutów was uratuje. Najczęściej kończy się to wpadką. W tym wypadku była to dość duża wpadka. No, na szczęście dla nich bez kontry.